Dobra, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w VANQUISH. Nie no, ten pistolecik to jest masakra. Kurde mać. Poza tym jak on fajnie już wygląda. To wygląda jak jakiś mini... Jakby, nie wiem, pseudo-snajperka? Albo jakaś broń krótkiego zasięgu. Kurde, ten pistolecik to już rządzi. O, amunicja do niego się znalazła nagle. Fajnie. Kurde, ale pierwszy raz mam...
This'll come in handy.
Pierwszy raz mam w sumie 3 ulepszone bronie na maksa. Jeszcze raz. Nagle ten poziom normalny jest dla mnie miły. Nagle. Czemu nie? Już możemy sobie zbierać do zabawy wszystko. Tylko teraz muszę się starać, żeby nie zginąć. Bo coś czuję, że jak zginę, to pewnie stracę możliwość ulepszenia broni. Znaczy, jest tutaj chyba jeden bug, że po prostu broń nam spada o jeden poziom i nie możemy jej ulepszać. Pomimo tego, że podnosimy na przykład amunicję, tą samą broń, to jakoś nie zalicza poziomu. Dobra. O, tutaj są... Tak, tutaj będą bianki. Kurwa. Dobra, na początek wieżyczka. Jeden załatwiony. Ja chciałem chyba skoczyć na nas. Dobra, te kulki analne są mega. Super, dostaliśmy masę obrażeń. Czekaj. Ratuję cię, gościu. Dzięki za karabin snajperski, tylko nie wiem po co mi to. Dobra, kulka analna ucieka. Ten ginie. Wow, tego jak zmiotło. Okej. Dobra. Uch, już myślałem, że się myliłem, ale bianki są. I to dwie. No w sumie dwa nam... No w sumie nawet nie wiem, ile ta broń ma naboi. Wiecie co? Zużyjmy ten granat w końcu. EMP. Jeśli mogli go trafić w plecy. Bo wtedy dostaję naprawdę masę obrażeń. Już po niej. <laughs> Rany, ten pistolet jest boski już. O, mission complete. <laughs> 7 minut. 7 minut i 2... Nie no, Bianki to nie są bossy. A jednego bossa załatwić <laughs> bardzo szybko. Kurde. Nie no, to było dobre. Okej, wyrzutnia rakiet mi nie jest potrzebna. Na konsoli była strasznie potrzebna ta wyrzutnia rakiet, na przykład taką Biankę czy coś.
Dobra, amunicja. Pistolecik zachowamy. Nie no, pistolecik jest już taki kozacki, że nie wiem. Kurde. Poza tym mi się strasznie podoba to nagle ulepszenie, że nagle ta kolba, ten co?
Bitches.
Ten nagle jakby acok. Kurde. <laughs> Nieźle. O Jezu, ale doczytuję coś.
We should be able to get into the industrial complex from here.
What's a sit rep for that area?
Don't know, sir. Enemy RIs are occupying the area and we aren't getting any actionable intel.
Then we'll just figure it out when we get there.
Tak, manewr. Manewr. Manewr roboty. O kurde.
Out of the way!
Fuck, wysadzili go w kosmos. Wow, mięso z niego zostało. O, nie wiedziałem, że to jest body dismemberment. Na konsolach takich chyba rzeczy nie było, ale nie jestem pewien. Dobra. Dobra, to rozwalić, ten gówno. Dobra, unik, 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 unik. Kurde, tego nie trafię. Tego trafię. Tego trafię. No prawie całą energię zużyłem. Właśnie coś jest, tak z ciekawości może wam powiem, jest jedno takie osiągnięcie, żeby zużyć energię tak, żeby nie doszło do przegrzania kostiumu. Taka ciekawostka. No, kolejno... O! Proszę bardzo, figurka się znalazła. Hej. Ten ginie. Ten też. Fajnie, że ten Barnes tak wybiega na walkę. I nic nie robi. Tylko idź dalej przed siebie. O, tu snajper. Już go nie ma. <laughs> Oj, pięknie się można pobawić w tej grze. O, tu jeszcze jest snajper. Musiałem zaraz wszystko wyczyścić, no. Nie wstyd wam? Taki korpus Marinesa za nich musiałem sprzątać. Wow. Pistolecik jest. Wow, wow, wow. Dobra, jeden załatwiony. <laughs> Pokazał plecki i dostał.
Enemy armor!
Good news. The hole that tank just blew open gives you a clear shot at the next Colony gate.
Tak, dzięki za info, wiesz. Dobra. Wyłączymy cię z bitwy. Właśnie jestem ciekawy, je to... Dobra, słabo bije. Znaczy, strasznie mocny rdzeń ten czołg ma. Spada się ode mnie. O, super rzut! Szybko rozwalamy ten czołg. Po to zacznę go na plecy mu. Dobra, unik. Dobra, czołg rozpieprzony. Na górze snajper.
I'll take this.
Amunicja. W sumie widzę tam ulepszenie. A ten dostanie w łeb. Robofuck. O, snajper.
Clear! Enemy clear!
No, zawsze amunicja jakaś, no nie? Dobra. A, amunicja do CKM. Okej. Trochę zużyliśmy tych granatów. EMP. Mamy tylko 3 sztuki. Niedobrze. Dobra. Dobra, weźmy taką. Okej. W sumie figurkę rozwaliliśmy, dostajemy za to chyba punkty nawet. Nie. Dostajemy za to masę punktów za bonus czasowy misji. Wow, 22, nie wiem, 286 tysięcy. Nieźle. Okej.
The situation up ahead is hot, sir. We're gonna need to stay frosty.
What do you mean, hot?
The enemy have turned the plasma complex into a lake of fire. Could blow us all to Kingdom Come.
Yeah, any way to avoid said Kingdom Come scenario?
Praying.
Thank God I'm an atheist. Let's go!
<laughs> Ta rozmowa. Taka piękna. No.
This way's impassable.
You're going to have to cut through the dam complex.
You mean try not to fry myself?
Got any better ideas?
No, you're right.
Kurde, taki fajny efekt, jak nie wiem, czy widzicie. A takiego zmycia się robi. Nad gorącej ten temperaturę. Fajny efekt. Przyznam szczerze. A, super, roboty. O, bonus dostałem za skasowaniem łba. Ciekawe, jak mi się to udało zrobić. Cyk, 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 cyk. Co tutaj jest? A, laser. Nie, dzięki. O! Gdzie? Chciałem go uratować. Goddammit.
Dobra. To tam jest. Tu rzucił granat. Nie, nie doleciał. Dobra, ten dostanie. Ten dostał. Jak rzucacie go tam granatami wy? Dobra. Okej. Rozwalamy dowódcę. Dobra. Ja zaskakuję. Dobra, amunicja.
This is gonna be fun. Who the hell invited the chandelier?
O Jezu.
Cute, Sam. That thing's an assassin RI, a test version. NATO calls them Crystal Vipers. Its light refracting armor serves both as camouflage and as a shield against penetrative and polarized attack.
O Jezu. Nie ma co, pistolecik na ciebie, szmato.
This is starting to sound like a bad video game.
<laughs> No i tutaj taki żarcik sam zarzucił, że ten opis zabrzmiał jak w jakiejś grze komputerowej czy coś. <laughs> Ale szybko go pokonaliśmy, przedtem to trzeba było się męczyć w pizdu. <laughs> Mała eksplozja. <laughs>
What happened?
The plasma energy containment tank just blew. Hold on. This is bad, Sam. There's a large hole in the outer containment wall of the colony.
A hole? Sam, you two got a way out of this one? Our briefing said there were shelters below this area.
Affirmative. You should be able to close an internal barrier down there.
Okay, move out, Bravo!
No, taka mała eksplozja. <laughs> Że ona została wyrwa wykonana. No i lecimy do schronu. Fajna winda.
Okej. Wow, 2 minuty mi to zajęło. Nieźle. I kolejny bonus punktowy. No spoko. Okej. A mało co nie zginąłem przez tego Vipera, bo widzieliście, co on zrobił mi wtedy tam. Dobra, amunicja. Przeładujmy. Chociaż w sumie chyba nie miałem po co przeładować. I tak bym miał cały magazynek wtedy. Ale co tam? Uiii, właśnie. Jak chcę. Jest! Nie. Nie, chyba się udało. Osiągnięcie mam jakieś. 400 yardów. Ale jestem ciekawy, czy mi się uda to tak ładnie zrobić. Ach! Nieważne. <laughs> Opa. <laughs>
You're in a zero gravity zone. Take caution.
Roger.
Dobra, będziemy szli przez grawitację zero. Au, kto mi strzał po głowie?
Time for this! Damn cockroaches, aren't they?
O, i tutaj mamy dość fajny nagle motyw. Jak widzicie.
Have some juice.
O, leczymy cię. O, dzięki za amunicję do tego.
Take this.
Jak widzicie, to jest fajny efekt, że tak chodziłem po takiej strefie. Może to trochę boleć kogoś. Ale efekty są piękne. Ej, wy przez to zginiecie. Ale okej, wasz pomysł. Okej, podniosę cię.
Hold still. Administering epi.
Okej, przeładujmy. Banda idiotów z Marines. Dobrze, że jeden przetrwał.
This is gonna be fun.
Tak, Grassy przeżył, tak? Okej. Dobra. Przestańcie kłócać. Ej, wy tak może nie podchodźcie tam, co?
Get out of the way!
Wow, ten przetrwał.
Get out of the way! Get out of the way!
No, znaczy się mają w mocy pancerz. Poza tym możecie zobaczyć, jak te takie łuski wypadają fajnie.
Out of the way!
W powietrze. Jezu, znowu. No i zginie parę nastu Marines. No czemu nie? Wasz dowódca to dupek.
Area clear.
Dobra, czekajcie. Goddammit. Granaty.
Not what I was after, but it'll do.
Amunicja do pistoletu. Jest okej. No. Ale chyba... Właśnie miałem jakieś osiągnięcie 40 yardów tego uniku. To chyba to jest to osiągnięcie, żeby tak nie zużyć całego kombinezonu. A nie jestem pewien. Dobra, mniejsza z tym. Robimy misję, bo tutaj gramy do zabawy, nie do osiągnięć.
This is gonna be fun.
Dobra, ulepszenie do granatów już mamy. Coś wielkiego? No nie! Tylko nie Anon. Dobra. Ja ci dam. I pyk! I pyk! Pyk! Fuck, spadł. Ale sporo obrażeń dostał. Gdzie to gówno? Czerwone.
Get out of the way.
Dobra. Wow, wow, wow. Wow, wow! I chyba zabił Marinesa. Albo spróbował. Właśnie to jest to. Ja nie lubię tej walki tutaj, bo to jest ciasne na ciasnym terenie bardzo. Tak, ciasnym, ciasnym terenie bardzo.
Packing in. Should be okay.
O, amunicja. Czemu nie? Jak tam? Przeładujmy. Przeładujmy. I lecimy dalej. Okej. Jak tam? Będzie znowu bonus? Oczywiście. No, 305 tysięcy punktów. Nieźle. Sześciu zginęło. No ale to wina tych teleportacji wroga.
Where is the containment wall control panel?
I'll guide you to it.
Zaraz, Gracie to jesteś ty? Czy to jest Białas? A nie Murzynek. Chyba że tamten został gdzieś.
What's it looking like outside?
There are still some stragglers heading for the shelter.
How much time we got left?
Not sure, but if you don't hurry, internal pressure in the colony will drop below sustainable levels.
Enough with the physics! Just shut the damn blast doors! We can't do that. You've still got men out there. Men who were ready to die when they signed up for this mission. You know that! Let's not give up on them just yet. There's still time. I don't take orders from DARPA!
Jezu, coś filmik przycięło, nie wiem czemu. Dziwne. Jakieś patche doszły i trochę przycina momentami. Dziwne.
So this is how you do things? Don't get sentimental with me. How many people do you think have already died for this? Failure is not an option now. It never was. So you fail those men out there instead? What part of Marines complete the mission did you not understand? We do what has to be done. I don't pick and choose how. You go ahead. I'll make sure our rear flank is covered.
This high-speed elevator should take us right up to the enemy position.
You really think this is gonna be the lifeline that drags the U.S. out of recession?
History should lend credence to that theory.
Even with the sacrifice of San Francisco?
I never planned for that to happen. But sacrifice of some sort is unavoidable.
This is not the time or the place for regrets. The ends come before the means now.
Then I will let you handle the means.
And I will bring about the ends.
Okej, Barnes miał dość ciekawą rozmowę z panią prezydent.
Let's go!
Jezu, jakieś opóźnienia kwestii są? Wow. Okej, to w następnym odcinku zrobimy tą misję, także więc żegnam się tutaj z wami. Na razie, cześć.